Witamy, witamy Was serdecznie w nowym filmie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No już, czekam, nic nie mówię.
Czekaj, mama. Przepraszam, że nie powiedziałam wcześniej. Dzień dobry, bo ziewnęłam sobie.
O, no, ziewnęła sobie. Witajcie. Jak widzieliście w poprzednim naszym filmie, otworzyliśmy połowę naszego mini booster boxa. Tak? Tutaj mamy kolejne 9 boosterów.
I znowu otwieramy po 4 boostery.
Milenka je od razu wyciągnie.
Ja rozdam.
Mieliśmy tam wtedy 4 dropy. Zobaczymy, co nam pójdzie, jak nam pójdzie w tych boosterach.
Może teraz będzie.
Złoty Pikachu razy 10. <laughs> No razy 10 nie może być, bo jest 9 boosterów. <laughs> W każdym razie, nie przedłużając, zapraszamy Was do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem,
A! Z dzwoneczkiem zawiesiłam się.
łapeczki w górę i zapraszamy Was do openingu tych 9 boosterków Surging Sparks. Zapraszamy. No to otwieramy. Mamy tutaj podzielone boosterki. Akurat wyszło tak, że mamy po 2, a ten jeden taki, co mamy po 3, jeden taki się trafił, to go odkładamy na razie tu i odkładamy sobie tak. Milenka takie sam, żeby nie było kłótni, że ktoś ma inne. O, tak. Ciach i ciach. Odkładamy Milenkę, odłóż sobie tutaj.
Latias będzie na końcu.
No, na końcu. Kto otwiera pierwszy? Tak?
Pierwsza. Ja zawsze chcę być pierwsza.
Pierwszy chcesz? No to lecimy z koksem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nam wydropi dzisiaj jeszcze coś fajnego.
No.
Bo fajnie by było.
No.
Ciach. I zobaczymy, Milena, zgadujesz, jaką masz energię? No, strzelaj! Strzelaj! Strzelaj!
A jaki to był ten?
Strzelaj!
Pokaż papierek.
Ale tutaj jest papierek gdzieś. No, taki jest papierek. Jaka to będzie energia? No.
Stalowa.
Stalowa? Elektryczna, ale dobra.
O.
Pokaż, misia, co tutaj będziesz miała.
Maybe.
Myszki!
Umaski. Huhus.
Jakaś sówka to jest.
Huhus.
Huchus? No nie jest huchus, jakaś sówka. Donphan.
Dompa.
To jest chyba ta druga ewolucja słonika.
Fuego.
Fuecoco.
Fuetoto.
Fuecoco, no dawaj.
Stadion.
Trainer Stadium mamy. Stadion. Shiinotic. Grzybek. Tyme. Jakiś trener. Reverse Holo Slakoth.
Sakot.
No, no, to jest leniwiec.
Sakot, Jezu.
Passimian.
Małpy mnie naśladują.
Małpa. <laughs> Milena. I dawaj, 3, 4.
I
I. Eternatus.
Eternatus.
Eternatus Holo. To teraz ja otwieram.
Eternatus. Eternatus.
Tego samego co Milena. I zobaczymy, co tu wypadnie. Chodzik. I energia mi się zgaduje, jaka jest energia. Strzelaj. No strzelaj. No. No misia. To ja strzelam. Jest ognista. O kurde!
Bo ty widziałaś!
<laughs> Nie, nie widziałam. Nie widziałam. Dobra, ognista. Co to mamy? Magnemite'a, Slakota, Oricorio, Bronzor, Colbel,
Ale nie tak się zgina.
Miraidon, Drayton,
Miraidon Drayton.
Kapaskit, Reverse Holo, Shroodle, Reverse Holo i Gastrodon.
Rymuje się.
O Jezu.
Dobrze ci tak, dobrze ci tak.
To mi się kojarzy z problemami gastrycznymi. <laughs> Gastrodon. Dobra.
Strona.
Teraz Milenka ma tutaj egzekutora
O, Zacian się przewrócił znów. Znów Zacian się przewrócił.
Alolańskiego.
Jakiego, ale...
To jest egzekutor alolański chyba. Wiesz?
No bo jest taki duży.
Dobra, Milenka. I teraz Milenka zgaduje. Strzelaj szybko. Co mamy za energię?
Się boję, się boję.
Ele? No dawaj. Ja mam zgadywać?
Ale czemu powiedziałaś E?
No, no mów. No nie wiem. Tak E. No misia.
Roślina!
Roślinna? Fire Energy. Ognista, dobra, dawaj.
Chciałam właśnie powiedzieć Agnes, ale nie wiem, czy było...
No zobaczymy, co tutaj. Yamask. Eevee.
Iwi, Iwi, zanieś go.
Każdy lubi Eevee.
Zanieś.
Zanieś go.
Zanieś.
Zanieś Eevee.
Iwi się przyda do mojej taty.
Execute. Jajeczka. Castform. Tego chyba nie mieliśmy. Flapple.
Flapper.
Annihilape.
Man, no nie.
Małpa.
Małpy mi tu jakieś się pokazują.
<laughs> Małpa. No dawaj.
O, daś mi, daś mi.
Jasmine. Jaśminka. Reverse Holo Oricorio. Reverse Holo Skarmory i Rabska Holo.
I rabska srabska.
Rabska Holo. Dobra, teraz mama otwiera Alolańskiego i zobaczymy, co tu będzie.
Rabska srabska.
Rabska, rabska. Ale to w ogóle jest takie śmieszne, niektóre te nazwy tych Pokemonów mają. Dobra, to teraz ja zgaduję energię.
Na przykład rabska są śmieszne.
Ja zgaduję energię, jest energia wodna. Nie, psychiczna.
Nie, dobrze tak.
Krokalor. Tandemaus.
Hu, hu, hu.
Sówka. Donphan. Alolan Dugtrio. <laughs> Wuchin.
Łocien.
Ceruledge. Reverse Holo Cofagrigus. <gasps> Stunfisk mam. Tego nie arta, full arta. To jest chyba ta ryba, co się tak chowa, nie? Ty. <laughs> Jaka ryba. Ryba, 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 ryba.
Święta ją zjem.
Na święta ją zjemy. Milenka, trzymaj rybkę. I włożysz ją mi się do koszulki? Włożysz do koszulki?
Zła ryba. Zła ryba, zobaczcie.
Zła, no nie wygląda na zadowoloną. Może ją kto nadepnął. Dobra, teraz Milenka będzie miała z Pikachu.
No końcu Latios.
No, oby w Latiasie wypadł Latias.
Albo Latias? Oby nie wypadł Latias, bo ja mam już Latiasa.
Ale taki, wiesz, full art. I teraz Milena, jaką masz energię?
Albo ten Latios, co tak w niebie ten.
No ten właśnie na niebie, ten na niebie.
I ten zachód.
Jaką masz energię?
Ale to jest Latios, nie Latias.
Jaką masz energię?
To jest ognistą.
Ognistą. Stalową. Dobra, jedziesz misia ze stalową. Zobaczymy, co tam ukryło się w tym boosterze.
Mogliśmy od tyłu, no.
No.
Szkoda. No teraz, no!
Scatterbug. Robaczek.
Bo jak jakaś małpa się tu pojawi.
Bufaland. <laughs> To będzie małpa. No.
Wodna.
Feebas. Rybka.
To tu.
No.
Dobra, to krokalor.
Krokalor. No. Dragon Elixir. Xerneas.
Ale ładna.
No, śliczny jest. Pasim. A to już jest Reverse Holo? Nie, jeszcze nie. No, misia.
Małpo.
No to co, że małpa? Mamy Reverse Holo, Wuchien, Reverse Holo Vibrava i Landorus Holo.
I...
Landorus, nie wiem, co to jest ten Landorus.
Ale ja go widziałam.
Widziałaś? No to teraz ja otwieram z Pikaczem. Niech nam coś da. Jeszcze.
Latiosiki, latiosiki, latiosiki.
Dobrze by było. Kodzik.
Ale ma śmieszne ręce ten Latios.
I uwaga, jest energia roślinna. I mamy Mantę, Bronzong, Sandygast, Drillbur, Victini,
Mroczna. Victini.
myszki, Meowstic, Reverse Holo, Quaxly, Reverse Holo Stadium i Tapu Lele Holo.
Ale ty mi zasłaniasz, bo ja nie widzę tych kart. Tapulele, dobrze ci tak.
<laughs> Dobra, podaj mi, ja ci otworzę.
Od tyłu.
Tu odtąd? Nie, czy odtąd? A tutaj spróbujemy odtąd, z tej strony otworzyć. Jeszcze mogłoby ze dwa arty dać.
Dobra, tutaj kodzik. I Milena zgaduje, jaka energia.
Psy, psy.
Psychiczna, tak?
Psychol.
Nie, mroczna, ale niedaleko byłaś. No, dawaj.
Ej, dlaczego to jest
Kapaskit. Kapsakit. Przepraszam.
pip elektryczny? On jest.
No. Ale misiu, tu musisz tutaj, no, no.
Aaaa!
No.
Potem się...
Duraludon, Dizlipede, ho, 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 och.
Już wiem, że nic nie trafię. Hohon. Ho.
Ho, och.
Hon. Hon.
Kolburbery. Tauros. Paldeański.
Paldański Tauros.
Tak. Reverse Holo Marill. Jaki słodki. Landorus, Reverse Holo i Gastrodon.
I nic nie zrobiła.
Czekaj, będziesz miała jeszcze jednego. To nie będzie twój, trzymaj go. Trzymaj. I dalej. Jedziemy. Gorąco się robi. <laughs> Ale album będzie uzupełniony. Dobra. Energia psychiczna. Roślinna.
Raz. Psy, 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 psy.
Mesprit. Scatterbug. Buffaland.
Bufaland.
Feebas.
Bufaland.
Xerneas, to jest chyba jakiś jeleń, coś takiego.
Znowu Bufaland.
Terra Orb.
Bufaland, Bufaland.
Flapple. I Reverse Holo, coś tam będzie.
Bufaland.
Reverse Holo Sandygast. Charcadet i Flygon <laughs> EX.
Full art. Ja chciałam tego Flygona.
No to będzie w albumie dla ciebie. Flygon. Nie wiem, to jest...
Flygon.
A to jest, on ma pięściastą tą, tak? Trzymaj.
Ale tak naprawdę ma...
A wygląda trochę jak smok.
Ej, czekaj.
No ale no w dotyku jest taki, nie?
Ale tu jest chropowate.
Chrop, chrep.
Chropowate.
Czekaj, nie mogę zatrafić. O, dobra.
Chropowate. Jezu, 310, no.
Dobra, misia. Ostatni. Magia ostatniego boostera.
Już mogę powiedzieć energię?
Oby, oby. Już chcesz powiedzieć energię? To sobie już pomyśl, jaka może być energia. Już sobie pomyśl.
Smok.
Smocza? Nie ma czegoś takiego. Jest smocza?
Jest
Nie widziałam jeszcze nigdy smoczej energii. Dobra. Jaką obstawiasz, misia?
smok.
Pięściasta.
Ale byłam blisko.
Dawaj.
Chciałam powiedzieć pięciasty.
No. Eevee.
Iwi, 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 iwi.
<laughs> Exeggcute. Castform.
Powtórki, powtórki.
Mesprit.
Counter Gain, Altaria, Vivillon, Executor, Reverse Holo, Surfer i Reverse Holo i Tapu Koko.
I tak.
No cóż, prawie jak Fuecoco.
Prawie jak Fuecoco.
No ale coś tam mieliśmy. Ile było w poprzedniej? 4, tutaj mamy 2, no to w sumie jest 6, nie?
Ty tylko masz dropy. Ja nie mam niczego.
Nie, to są nasze wspólne dropy.
Ja nie mam.
I popatrz, ile mamy kart do wkładania do albumu, a to jeszcze nic, tam jeszcze to jest jeszcze połowa. No, tata ma gdzieś tam drugą połowę. Dobra, kończymy pomału. No, Misia, ile nam wypadło w sumie dropów?
5.
6.
Nie 6.
6. Z wcześniejszego wypadły nam 4, tak? A z tego drugiego filmu, to co nagrywaliśmy, wypadły nam 2. W sumie 6 dropów mamy. Tak, Misia?
Tak.
Będziemy uzupełniać album. Tu już mamy tyle. Ojej, nawet ciężko mi to wziąć. No nie będę tego brała. Tyle kart. O, popatrzcie.
Nawet z przodu są 3 iloszki.
O, ile kart do uzupełniania albumu. No i wioszki, Mileny ulubionej wioszki. Więc my się zabieramy pomału za uzupełnienie naszego albumu, <clears throat> gdyż zbieramy, tutaj mamy taki o albumik i tutaj sobie zbieramy. To jest akurat Stellar Crown. To nie, to jest Roberta album. <laughs> A, tu oddaję, proszę bardzo. A tu jest mój taki, mamy z Pikachu i Mimikyu. Ja sobie tutaj zbieram właśnie ten Surging Sparks. Także będziemy go uzupełniać. No i co? Zapraszamy Was na kolejne nasze filmy. Zapraszamy do
Subskrypcji i walcie w dzwona.
z dzwoneczkiem koniecznie, żebyście nie ominęli następnych filmów. Pamiętajcie, że możecie zawsze napisać komentarz, to jest bardzo mile widziane. <laughs> Chętnie odpiszemy. Łapeczki w górę i zapraszamy do kolejnego filmu. Milena już zmęczona, takie emocje. No nic, zapraszamy. Pa!
Pa.